Cześć, teraz z tej strony Tomasz, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, możecie dostrzec mnie w hangarze Fafnira, dokładnie tak. Na koniec eventu możecie wiedzieć o tym, czy nie, dostaje się jakieś tam nagrody, typu, nie wiem, jakąś tam broń, czy coś w tym stylu, czy jakiegoś tam robota, czy jakiś tam lakier. W tym przypadku u mnie był balista, co mam teraz <clears throat> na Arturze, na trzecim poziomie. Nie mam co powiedzieć, starszy braciszek Krejta. Dostałem jeszcze legendarny lakier do Orochiego i dostałem 2500 komponentów do Fafnira, a ja miałem chyba 8500, coś takiego i mi wystarczyło, nie? I zdobyłem sobie Fafnira, uzbroiłem go w Skadiego, dwa orkany i Tarana. Na początku miałem Freedom Ignitera, ale nie dawał sobie rady, <clears throat> więc sobie zmieniłem na Tarana. Więc mam nadzieję, że będzie jakoś to szło. Zmieniłem sobie ten moduł, miałem na pierwszym, uzbroiłem sobie na drugi. Nuclear Reactor. Dostałem również <clears throat> dostałem. Aha, w skrzynce za 100, za specjalne otwarcie dostałem Thermonuclear Reaktor. Dostałem w specjalnej jakby, jak to się nazywa, kurde, dostałem specjalna nagroda po otwarciu skrzyni, to dostałem to. No i ten Nuclear Ampli, to coś tutaj to już dawno dostałem. Zmieniłem ten kolor, nie? Bo zaczynają się święta, żeby jakoś tam bardziej jakoś kolorowo było, a nie tak ciemno. Oczywiście chyba sobie później zmienię ten kolor, ale kupuję nowego właśnie Havoka w tym w warsztacie, więc nie wiem, czy no bardziej Havoki pasują do tego, co teraz aktualnie mam. Więc zobaczymy później, czy zmienić, czy nie. Zobaczymy to. Bo właśnie ten lakier będzie pasował do Havoka i do drugiego Havoka, ale do Sinistera mam nie pasowałby, nie? Najbardziej pasował do Havoka ten Venomous, nie? Venomous by bardziej pasował. Ale no, będą dwie rzeczy, będą konkurowały. Dobrze, nie będę przedłużał, zapraszam was do oglądania. Aha, mam tutaj te skrzynki, nie, nie skrzynki, tutaj są te żetony, już zrobiłem wszystkie. Jest ten nowy event, można dostać Harpiego. To jest ten robot, który skacze, jest w powietrzu, ma ten sam efekt co Hawk, kiedy się podnosi i zamienia się w broń, tylko że Harpy chyba się nie zamienia w broń, chyba. Aktywuje tą ochronę, że jak się w niego strzela, to wróg dostaje też obrażenia. I może aktywować tą taką Tornado ogniste, czy jakoś tak się nazywało, to aktywna robot korzysta z ochrony, dzięki której blokuje część zadawanych obrażeń i kieruje je na zadające. Umiejętność ta nie chroni robota pełni, ale nie da się ograniczyć jej działania. To nie jest to. Firestorm, to Firestorm. Harpy ustawia translokator, wykonuje odrzutowy skok i unosi się w powietrzu. Ponowna aktywacja umiejętności teleportuje robota z powrotem do translokatora. Będąc w powietrzu, robot może wystrzelić potężną rakietę, która przy ustrzeleniu wroga tworzy strefę zadającą obrażenia wrogom i nakładający na nich efekt dot. No to blast. Efekt blast. Nie, dot, a ja blast. Powinno być. Czas odnowienia 18, zasięg budowanej broni 500 metrów, promień strefy 120 metrów. No i najlepsze polecane bronie to Incinerator i dwa razy Scorcher. No z drugiej strony pasuje kolorystycznie i do właśnie tego Firestormu. Jest jeszcze, doszedł robot Siren. Bardzo mało na temat niego wiem, bardziej na Harpim się skupiłem, bo bardziej mi się spodobał. Ten robot to eksperymentalny projekt inżynierów z DSC. Jest podatny na obrażenia na ziemi, ale niezwykle niebezpieczny w powietrzu. Może wzbić się w powietrze i zawisnąć a następnie teleportować się z powrotem na ziemię. Jeśli zajdzie taka potrzeba, może również wywołać śnieżycę, która zamrozi wszystkich wrogów wewnątrz. No to dosyć ciekawie. Snowstorm. Siren ustawia translator, wykonuje odrzutowe skoki i unosi się w powietrzu. Ponowna aktywacja umiejętności teleportuje robota z powrotem do translokatora. Co jest? Nie mogę zapamiętać tego. Będąc w powietrzu, robot może wystrzelić potężną rakietę, która przy uderzeniu tworzy strefę zadającą obrażenia wrogom i nakładający na nich efekt DOT. No wtedy... Nie, no co ja gadam z tym dotem? Co ja mam z tym dotem? Za dużo tego efektu DOT jest. Freeze. Freeze, czyli że powolno się staje robot, nie? Czas odnowienia 18 sekund, tak samo jak Harpy. Zasięg budowanej broni 600 metrów. Dosyć, chyba więcej niż tamten Harpy. I promień strefy 120 metrów, tak samo jak Harpy. Reflektor. Gdy umiejętność jest aktywna, robot korzysta z obrony, dzięki której blokuje część doznawanych obrażeń, no i kieruje je na zadającego, wiadomo co dalej. Redukcja obrażeń 80%, przekierowanie obrażenia 40%, polecane uzbrojenie 2 razy Hell i Snare. Dobrze. No, dosyć super robot. O, jeszcze jest ten Orochi, nie? Taki robot limitowany. 10% do wytrzymałości. No to nie muszę wam czytać, bo wiecie, jaki jest ten Orochi. Więc Zagramy sobie. Co możemy sobie wziąć? Obrona, ja, tak niech będzie. Szczerze mówiąc, teraz nie mam na co ogólnie punkty na razie doświadczenia dawać, no bo znaczy punkty honoru, no bo już zrobiłem te wyzwania, czyli te żetony zdobyć. Pierwsze chyba wyzwanie to było wygrać 7 bitew. To drugie to było zniszczyć 30 robotów. A teraz będzie trzecie wyzwanie i czekam na trzecie wyzwanie, nie? Chyba ten event trwa 48 dni, czy chyba mniej, tam teraz trwa mniej. Więc no dosyć ciekawie. O, idzie Orochi, ale ja sobie tutaj mój moduł piękny wezmę. O, może go zabiję? Może zabiję Orochiego? Nie, nie zabiję Orochiego. Dobra. Ale mu dosyć dużo zadałem obrażeń. O, już się męta chce na mnie zemścić, nie? Dobra, czy tutaj jest tu Orochi? Nie ma, nie ma, to dobrze. Gdzie jest ten Orochi? Tutaj jest, nie? A ja się do niego tepnę. To nie jest Orochi, to jest Orochi. O, o. Cholera, tepłem się do niego na cholerę. No bez jaj! No wal się, nie? Dobra. Dobra, to gdzie on jest, ten skorpion? O cholera. Ja szukam skorpiona, tu Orochi mnie helem zarąbał. Dobra. To Hawk, znowu teraz tym razem Hawk będzie. Jak tak lubią helem się bawić, no to niech będzie. Zobaczymy. To chyba wbije w powietrze, bo za chwilę tutaj poleci. Bo za dużo się wychylam. Za dużo się wychylam. No, no Jezus Mario, no jaka była szansa na to, że się zderzy z Fafnirem, nie? Dobra, była bardzo mała szansa. Dobra, tutaj jest ten, o, mogę go? Nie. Dobra. O, teraz mogę go strzelać. Czy to jest Orochi? To nie jest Orochi. A jak był, to już go nie ma. To zbijamy się w powietrze. Kurde, bo ja nie mam tego. No patrzcie to, jak potrzebuję ten moduł widzenia ten niewidoczności, to nigdy go nie ma, nie? Jak ja mam ten moduł, nie? To zawsze jakby prawie nikt jakby w rozgrzewce nie ma tego efektu, nie? Ale jak oczywiście mam teraz ten moduł przybijania tarcz, to normalnie wszędzie Aresy są, nie? No to normalnie, no. No można dostać padaczki. No padaczki można dostać. O, poszedł Orochi.
O kurde. Prisma cholerna. Cholera jasna. Dobra. A tam. Dobra, Fafnir. Zobaczymy znowu. Pewnie wy już macie Fafnira tam, bo nie ma opcji, że wy nie macie, bo co wy nie macie. Ja to jestem biedny, biedny trochę. Jedyne, co mnie utrzymuje, to roboty z edycji limitowanej, czyli Hawk, no Skorpion to nie, ale teraz ten, jak on się nazywa, a teraz no ten Fafnir i jeszcze ten cholerny Revenant. No, Revenant dosyć słaby, no bo kurde, znaczy słaby. Dużo ma życia, bardzo jest wytrzymały, ale nie ma możliwości, jeśli ustawi swój translator na, znaczy, jak to się nazywa, Skorpion ustawia swój translator, żeby z powrotem się tepnąć do bezpiecznej strefy, ale Revenant tego nie ma. Nie? Tylko się tepie do wroga, a już nie może się tepnąć z powrotem, bo już by był za dobry, nie? Żeby było za dobrze, graczom w tyłku i już nie zostaw, nie? Dobra. Ale kurde, bo tutaj mamy mało punktów. Trzeba tutaj coś przejąć. Kurde, bo to jest ten... Co to jest? Za robot? Co jest? Ja mu zadawać obrażeń nie mogę. Co jest? Co to jest? Co to jest? Ja mu obrażeń nie mogę zadawać. Nie wiem. Co to był za robot? Ale ja bym chciał tego Rochiego. Jezu, bo coraz więcej ich jest. Naprawdę. Kusi mnie. Kuszą mnie. Aha, bo to jest chyba ten, który leczy, nie? No i dlatego tak mu obrażenia nie szły. No był pewnie cały czas na leczeniu. Cały czas w efekcie leczenia. O kurde, o kurde. Wal się. Kuźwa mać. No bez ja jeszcze nie. Monarch. No. Jeszcze przegramy tą bitwę, nie? Jakiś tutaj ciul jest taki mądry, że nawet do nas podejdzie, nie? Żeby punkta zarąbać. A co ci oni? A w dupie mają, sobie strzelają, nie wiem, na którym poziomie oni mają te broni, że takiego gościa nie mogą zabić. Jeszcze się tepnął, nie wiem jak, cudem. No wy debile, zobaczcie to. Strzelają was z tyłu, a wy na tych. Już kur. Zostaw mnie. Tylko ja tutaj myślę chyba w tym składzie. Zostaw. Jeszcze bulawą mnie walną, chyba z Mejem. Czy tam z Mekistanem, nie wiem.
No chyba ja chyba jestem od brudnej roboty, że zadaję im obrażenia, oni śmietankę zjadają, że kurde zabijają wroga, nie? No co? No to na razie na to wychodzi. Noż kurde. Cholerny Fafnir. Ale on tam jeszcze żyje. O, już nie ma. Już nie ma o czym gadać. Nie, dobra. Tutaj. Okej. To teraz tutaj ten monarch może mu zada ten dota. No ale na tytany ten dot dosyć spoko działa. Holender nie zdążyłem. Ale tego możemy z edycji limitowanej. Znaczy edycji limitowanej, tego nowego tytana. A, przegraliśmy to. A, tam, szczerze mówiąc, to naprawdę jest dosyć trudno. Bardziej mnie kusi coraz to zbijanie ligi. No zobaczcie to. Minus 14 ten klanu, a i minus 17 liga, nie? No jak tu się nie wkurzać? No normalnie, no. No patrzcie to. Ja mam 162 klanu, a jeśli będę miał na minusie wszystko, to mnie mogą wypieprzyć stąd. Nie, bo tak średnio. A coś tutaj jest? Nie ma nic. Przyjmij 5 sygnałów w jednej zwycięskiej bitwie. No to tu będzie problem, moi drodzy. Tu będzie problem. Dobrze, moi drodzy, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę i suba i dzwonek, jeśli wam się to spodobało oczywiście. I widzimy się w następnym odcinku. Siemaneczko, cześć.